Hej, cześć, siemanko, witajcie na moim kanale, ja jestem Tob iasz i w tym filmie chciałbym wam pokazać stronkę, na której zarobiłem dokładnie 692 zł i 92 grosze. W zasadzie w wieku 15 lat, bo już trochę nie zajmuję się tą stronką, ponieważ nie wiem, trochę czasu na nią poświęciłem. Można tu zobaczyć w zasadzie, że zrobiłem 220 ankiet. Jeśli chodzi o te 160 dolarów, jakie zarobiłem, to nie są one zarobione z zapraszania osób, sam je po prostu zarobiłem. Z zapraszania osób zarobiłem zaledwie dolara i 67 centów. Ale jeszcze tak przed rozpoczęciem chciałbym Was zaprosić na serwer Discord dla widzów, na którym w zasadzie rozmawiamy o wszystkim, o kryptowalutach, o moim kanale, no i w zasadzie o tym, co po prostu, o czym chcemy. No i co? Link do Discorda, jak i do tej stronki macie w opisie. I teraz tak. Ja o tej stronce już nagrywałem raz film, ale on się strasznie słabo przyjął, więc zdecydowałem, że strona jest naprawdę warta uwagi i chciałbym wykorzystać te lepsze zasięgi, jakie mam obecnie, do tego, żeby po prostu pomóc większej liczbie osób, bo to jest naprawdę bardzo przydatna stronka. Jeśli chcemy sobie dorobić 100, 200, 300, 400, może nawet 500 zł miesięcznie, bo to jest jak najbardziej możliwe. Ja nie jestem jakimś takim tryhardem, jeśli o to chodzi. Jak widzicie, na przykład w poprzednim roku zarobiłem 127 dolarów. Nie chciało mi się w zasadzie. Teraz tym bardziej, no, zrobiłem może kilkanaście ankiet w tym roku. Ale no tak, łącznie zrobiłem ich 220, więc trochę czasu poświęciłem, ale myślę, że naprawdę było warto, bo bardzo mi to pomogło, jakby te pieniądze <laughs> się przydają, szczególnie w takim wieku. No i co? Link macie w opisie i teraz takie szybkie oprowadzenie po stronce. Mamy tutaj zakładkę z ankietami i w zasadzie ona jest tutaj najważniejsza. Tutaj mamy proponowane ankiety oraz takie dwa routery. Dodatkowo każdego dnia możemy 1 centa zarobić, tak mamy gwarantowany zarobek 1 centa, jeśli zrobimy tutaj, odpowiemy na pytanie. To jest bardzo proste i fajne. No i po prostu głosujemy i tyle. Jeśli chodzi o te proponowane ankiety, to tutaj mamy największą szansę, że się do nich dostaniemy, ale jeśli nie mamy tutaj obecnie żadnych ankiet, to możemy sobie wchodzić na przykład tutaj w Peanut Labs. Jeśli sprawdzaliście stronkę Free Cash, to możliwe, że tam nadal jest Peanut Labs. No i po prostu tutaj możemy wejść sobie na ankietę. Jest mniejsza szansa, że się dostaniemy, ale raczej no z tych czterech myślę, że przynajmniej do jednej bym się dostał. Chociaż ta chyba jest od kilku miesięcy i jeszcze jakby jest totalnie zbagowana.
No ale jeśli chodzi o zarobki, no to tutaj, jak widzicie, 24-minutowa ankieta i ponad dolar 30. To są naprawdę fajne takie amerykańskie stawki, bo jeśli chodzi o polskie stronki z ankietami, to w zasadzie tyle samo byśmy zarabiali, tylko że zamiast dolara byłyby tu złotówki. Więc myślę, że naprawdę warto właśnie z ySense skorzystać. Mamy też Opinion World. Tutaj wydaje mi się, że rzadziej się dostaje do ankiet niż na Peanut Labs. Po prostu klikamy i nas albo akceptuje do jakiejś ankiety, albo nie. W zasadzie też co jakiś czas możemy sobie 2 centy zarobić, jeśli odpowiemy na kilka pytań. Ja tego dłuższy czas nie robiłem, nie chciało mi się jakoś. No ale stronka jest naprawdę warta uwagi, jeśli zaczynacie się interesować zarobkiem w internecie. Poza ankietami mamy tutaj... A, czekajcie, może jeszcze dopowiem do ankiet. Jak widzicie, ja mam tutaj bardzo dużo tych ankiet, ale prawdopodobnie dostałbym się do trzech, może czterech. Więc nie zniechęcajcie się, bo jak ja widzę na Discordzie, jak ludzie piszą, że tam właśnie o ankietach coś jest, że się nie dostali do jakiejś ankiety, że to jest jakiś scam. No nie, no po prostu tak działają ankiety. Firmy szukają osób, które jakby, wiecie, mają określone, no nie wiem, załóżmy, są osobami palącymi, mają tam jakieś wykształcenie określone i to nie jest tak, że jak byle co zaznaczycie, to was przyjmą. W ogóle jak za szybko będziecie robili ankietę, to też jest szansa, że was po prostu wyrzuci za to. Ale poza ankietami można też robić oferty. Mamy tutaj bardzo dużo możliwości, jeśli chodzi o oferty. Tutaj mamy od ySense oferty i w zasadzie tutaj macie wypisane te wszystkie firmy. I tutaj można zarobić naprawdę fajnie. Nie szukałem jakichś perełek, ponieważ ja oferty chyba tylko dwie w życiu zrobiłem na ySense, może trochę więcej, ale jakoś się tym nie zajmowałem, dużo bardziej wolałem ankiety, ponieważ oferty są często bardzo czasochłonne. No ale nawet w tych ofertach mamy dodatkowe też ankiety, które możemy wykonać. No jak widzicie tutaj, żeby dostać 39 centów, wystarczy zainstalować, otworzyć i zagrać 5 rund w jakiejś tam gierce. Tutaj, żeby dostać... Czekajcie, czy to są centy? Możliwe, nie wiem, wydaje mi się, że tak. No to, żeby dostać 1288 centów, musicie dołączyć i zebrać 7500 punktów. Pewnie dość dużo to zajmuje. Ale na przykład ja zrobiłem ofertę z GameHugiem, z tego co pamiętam, i też tam chyba dolara za to dostałem, albo 50 centów. Nie za dużo, ale zawsze to coś. Generalnie, no, Są tu bardzo znane rzeczy tak naprawdę. Crossout, wiele znanych gier, które po prostu pobieramy i tam wykonujemy dane zadanie. Typu tam zagrać ileś rund, czy wygrać jakąś gierkę, albo po prostu wejść na aplikację, tylko wtedy są to też słabiej płatne. O, na przykład tutaj Coca-Cola Android, wystarczy otworzyć i używać aplikacji i dostaniemy 10 centów. Więc to tyle, jeśli chodzi o oferty. Poza tym można zarabiać z afiliacji. Ja w zasadzie myślę, że od tego filmu dopiero zacznę jakoś tam zarabiać z tej afiliacji, bo jak widzieliście, do tej pory zarobiłem zaledwie $1,60. Dostajemy tutaj chyba 20% z każdej ankiety, którą wykona nasza zaproszona osoba. Po prostu kopiujemy ten link i wysyłamy osobie, którą chcemy zaprosić. Jeśli chodzi o wypłaty, czyli to, co pewnie Was bardzo interesuje, no to tutaj minimalny próg wypłat to jest $5 na Amazona, a jeśli chodzi o PayPala, czyli to na co raczej będziecie wypłacać, przynajmniej ja tak wypłacałem w zasadzie tylko na PayPala, to jest to minimum $10. Wypłaty przychodzą w około 3-4 dni i no raz miałem taki problem, że tam około 10 dni przychodziło, ale zwykle poniżej tygodnia na luzie wam przyjdzie. I te 10 dolarów w zasadzie możecie uzbierać w kilka dni. Naprawdę. Oczywiście są miesiące, w których będziecie mieli kilkaset ankiet, a są takie, w których będziecie mieli, nie wiem, dwie ankiety. Znaczy, nie, dobra, może <laughs> przesadziłem, no miesięcznie to po prostu kilkadziesiąt, czasem kilkaset, czy nawet kilka tysięcy. Wiadomo, że nie przyjmą was do każdej. Ja myślę, że tak nastawiajcie się na to, że przyjmą was do co piątej, co czwartej ankiety. Najwyżej się miło zaskoczycie, jak, nie wiem, załóżmy z tych, no myślę, że tak fajnie by było, jakby przynajmniej do 6 mnie przyjęli. Tak w zasadzie już z ogólnego zarabiania na tej stronce to wszystko. Jest teraz, znaczy w zasadzie już od długiego czasu jest taki bonus, który, no jak widzicie, z samego bonusu zarobiłem 15 dolarów, czyli też bardzo fajne pieniądze. Czyli po prostu jak wykonamy powyżej jednej ankiety, czyli minimum dwie dziennie, to dostajemy tam bodajże 14% tego, co zarobiliśmy następnego dnia, więc naprawdę fajnie, bo z tych 160 dolarów, które zarobiłem, aż 15 dolarów to jest bonus, więc jak widzicie, no bardzo fajnie to działa. Dodatkowo można sobie zainstalować wtyczkę do przeglądarki i będzie wam pokazywała, ile macie dostępnych ankiet, chociaż to tak średnio działa, jak patrzyłem. I tak ja polecam wchodzić akurat.
na tą stronkę, przynajmniej tam 5-10 razy dziennie i po prostu patrzeć, jakie są aktualnie ankiety dostępne. No więc myślę, że to by było na tyle. Mam nadzieję, że dzisiaj wyrobię się jeszcze z wrzuceniem tego filmu, bo jestem trochę zajęty, ale no w zasadzie obiecałem, że w każdą sobotę i środę będą filmy, plus oczywiście jakieś dodatkowe w tygodniu często są. No i co, zapraszam Was na serwer Discord. No i do zobaczenia w następnych filmach.